W tamtych dniach Ezechiasz był chory na skraju śmierci, a prorok Izajasz, syn Amosa, przyszedł go odwiedzić i powiedział: Pan mówi, ułóż swoje sprawy, bo umrzesz i nie będziesz żył. Wtedy Ezechiasz odwrócił twarz ku ścianie i modlił się do Pana, mówiąc: Proszę Cię, Panie, wspomnij teraz, jak postępowałem z prawdą, z sercem doskonałym i czyniłem to, co dobre w Twoich oczach. Ezechiasz płakał gorzko. Jeszcze zanim Izajasz wyszedł na dziedziniec, doszło do niego słowo Pana, mówiąc: Wróć i powiedz Ezechiaszowi, przywódcy mojego ludu. Tak mówi Pan, Bóg Dawida, Twego ojca. Usłyszałem Twoją modlitwę, zobaczyłem Twoje łzy, oto uzdrowię Cię. Trzeciego dnia wstąpisz do domu Pana. Dodam do Twoich dni jeszcze 15 lat. Wybawię Cię także z ręki króla Asyrii i obronię to miasto ze względu na siebie i ze względu na mego sługę Dawida. Ezechiasz był człowiekiem, z którym Bóg okazał niewyobrażalne miłosierdzie. To jest najbardziej godne uwagi w Biblii. Bóg poinformował Ezechiasza, że umrze. Zdecydowana większość ludzi, którzy przemierzali ten świat, nie otrzymuje ostrzeżenia jak Ezechiasz. Zdecydowana większość ludzi nie ma szansy uporządkować swojego życia, ale Ezechiasz uporządkował swoje życie. Uporządkował swoje życie. Uporządkował swoje życie. Uporządkował swoje życie. List do Hebrajczyków, rozdział 9, werset 27 mówi: I jak ludziom przeznaczono raz umrzeć, a potem sąd. Każdy ma określony czas. I ten czas zbliża się dla każdego. Nie zakopuj głowy w piasek, myśląc, że to cię nie dotknie, to się stanie. Dla niektórych pozostały już tylko godziny, a dla innych dziesięciolecia. Pomyśl. Pomyśl. Pomyśl, dokąd zmierzasz. Uporządkuj swoje życie. Bądź szczery. Bądź szczery ze sobą. Jesteś gotów? Wiesz głęboko w swoim sercu, że nie jesteśmy na tej planecie przypadkowo. Wiesz, że istnieje Bóg. Wiesz, że masz zdolność tworzenia, odczuwania, myślenia, niszczenia i to nie jest przypadkowe. Wiesz, że istnieje istota wyższa niż ty, która cię stworzyła. Wiesz, że tego samego dnia zostaniesz przez nią osądzony i wiesz, że pewnego dnia ją poznasz. Jesteś gotów? Jesteś gotów? Bądź szczery ze sobą. Zastanów się. Pomyśl. Medytuj. Rozważ swoje istnienie. Czy moje sprawy są w porządku? Co się z nami, ludźmi, dzieje, że przygotowujemy się i zabezpieczamy przed wszystkim, ale zaniedbujemy przygotowanie się do najbardziej nieuniknionej rzeczy?
Zacząłem oszczędzać na zakup domu. Dobrze. Oszczędzałem na opłacenie podatków. Dobrze. Inwestuję swoje pieniądze. Świetnie. Zacząłem odkładać na edukację moich dzieci. Dobrze. Oszczędzałem na wypadek nagłych sytuacji. Doskonale. Ale ilu z nas może spojrzeć w lustro, być całkowicie uczciwym samym przed sobą i powiedzieć bez strachu: uporządkowałem swoje sprawy, jestem gotów spotkać Pana? Biedni i bogaci umierają, młodzi umierają, starsi również. Zdrowi umierają, chorzy także. I nie wszyscy są ostrzeżeni jak Ezechiasz. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy w dniu sądu w obecności Pana będziesz miał zbawienie? Zbawienie to indywidualna podróż w kontekście Twojego związku z Panem Jezusem i nikim więcej. To nie ty, twoi rodzice i Jezus Chrystus, nie. To nie ty, twój mąż lub żona i Jezus Chrystus, nie. To nie ty, twoja wspólnota kościelna i Jezus Chrystus, nie. Przestań polegać na związku innej osoby z Panem Jezusem Chrystusem. Zbawienie to ty i Pan Jezus Chrystus. Niestety w dniu sądu wielu ludzi będzie zaskoczonych. Zbawienie cię zmieni, czy jesteś gotów? Człowiek nie doświadcza nowego narodzenia i pozostaje taki sam. Zbawienie zmienia twoje pragnienia, zmienia twoje życie i twoje postrzeganie czasu i wieczności. Uporządkował swoje życie. Uporządkował swoje życie. Uporządkował swoje życie. Dziś to dzień, abyś naprawdę narodził się na nowo. Jeśli czujesz się pogrążony w grzechu i uważasz, że nie ma nadziei dla ciebie, jest nadzieja w Jezusie. Jeśli znajdujesz się w studni grzechu, przyjdź do Jezusa. Nie ma znaczenia, jak brudna i ciemna była twoja przeszłość. Przyjdź do Jezusa, będziesz bezpieczny z Nim. On to Bóg, który schodzi do studni i ratuje tych bez nadziei. Bóg zbawia wykluczonych społecznie, zepchniętych na margines, zawstydzonych, nieszczęśliwych. Świat nie musi cię kochać, świat nie musi cię akceptować. Ci, którym wyrządziłeś krzywdę, nie są zobowiązani do przebaczenia czy zatwierdzenia cię. Bądź w pokoju z Bogiem. Uporządkuj swoje życie. Grzech pozwala ludziom poczuć się dobrze, jak w idealnym świecie, aż do momentu, gdy nie myślisz o tym, co cię czeka na wieki. Wtedy grzech cię pociągnie do studni, a ty nawet nie zorientujesz się, jak tam trafiłeś. Ta studnia grzechu jest zwodnicza. Naprawdę jest. Owiń się blaskiem i splendorem.
Grzech zwodzi ciało, ale jest zwodniczy. Grzech zmienia twój punkt widzenia na ten świat, to życie, na grzeszne pragnienia i impulsy. To jego natura, która cię pociąga do studni. Bóg zbawia ludzi, którzy są w studni grzechu. Teraz być może właśnie w tej chwili znajdujesz się w tym miejscu, a sama myśl o uporządkowaniu swojego życia przeraża cię. Sam pomysł na dzień sądu przeraża cię. Myśl o śmierci przeraża cię, ponieważ jesteś w tej studni. Bóg z Biblii przyszedł dla grzeszników w studniach, dla starych grzeszników. Być może zawsze chodziłeś do kościoła i nigdy nie czułeś się blisko Boga, ale teraz, gdy słuchasz dźwięku mego głosu, możesz być blisko Niego. Możesz uporządkować swoje życie. Większość ludzi przemierzających ten świat nie dostaje ostrzeżenia jak Ezechiasz. Więc zwróć uwagę. Bóg był dla ciebie łaskawy. Jeśli słyszysz tę wiadomość, On jest niewyobrażalnie łaskawy. Możesz już być blisko Pana. Chwała Bogu za to. To wideo to przypomnienie, abyś poszedł naprzód, kontynuował walkę wiary. Możesz być w błędzie, a Bóg jest dla ciebie łaskawy i hojny. Ostrzega cię, bo nie słuchasz tej wiadomości przypadkowo. Bóg jest dla ciebie łaskawy, kochający i cierpliwy, przypominając ci, abyś uporządkował swoje życie. Uporządkowanie swojego domu powinno być priorytetem przez całe życie. Nie stawiaj pieniędzy ponad swoim związkiem z Bogiem. Nie będziesz mógł ich zabrać ze sobą, nie możesz. Księga Hioba, rozdział 1, werset 21 mówi: Nagi wyszedłem z łona matki mojej, a nagim i wrócę tam. Pan dał, Pan wziął, niech będzie błogosławione imię Pana. Kaznodzieja, rozdział 3, wersety 1 i 2. Na wszystko jest swoja pora i czas każdej sprawy pod niebem. Czas rodzenia, a czas umierania. Czas sadzenia, a czas wyrywania tego, co posadzono. Ezechiasz był dobrym królem. Był prawy w oczach Pana. Ufał Panu Bogu Izraela. Biblia podaje wiele innych przykładów, jak dobry i cudowny był Ezechiasz. Pomimo tego Ezechiasz zachorował, a gdy przyszedł Izajasz, mógł myśleć, że Izajasz przyszedł, aby go uzdrowić, ale usłyszał te słowa. Pan mówi: uporządkuj swój dom, bo umrzesz i nie będziesz żył. Większość osób w sytuacji Ezechiasza pomyślałaby, to niesprawiedliwe. Ale prawda jest taka, że życie nie jest sprawiedliwe. Naprawdę nie jest. Pan Jezus Chrystus nie przyszedł na tę ziemię, aby uczynić ją sprawiedliwą. Przyszedł, aby zbawić ludzkość. Rzeczywistość jest taka, że Bóg nie gwarantuje długiego życia dla swojego ludu, bez względu na to, jak wierny jesteś. Prawda, patrząc wiecznie, lepiej było mieć krótkie życie i być przygotowanym na wieczność niż długie, nie biorąc pod uwagę rzeczy wiecznych.
Jesteś gotów spotkać Pana? Jeśli podobała Ci się dzisiejsza wiadomość i uważasz, że inni ludzie jej potrzebują, daj nam teraz łapkę w górę i nie zapomnij się zasubskrybować naszego kanału. Dziękuję.